Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
Za nami dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku graliśmy dla dziecięcej chirurgii ogólnej, kardiochirurgii, a nawet neurochirurgii. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na zakup niezbędnego sprzętu do przeprowadzenia takich operacji. Są to między innymi specjalistyczne lampy, stoły operacyjne i sprzęty monitorujące. Rekordowo było nie tylko w skali całego kraju. Podobny duch walki towarzyszył także orkiestrowiczom z naszego regionu. Jak pokazał Piastów nawet tym najmłodszym. To właśnie w sztabie przy Miejskim Ośrodku Kultury zarejestrowano ośmiomiesięcznego wolontariusza.
To jest akurat złoty strzał, bo już dam sobie rękę uciąć, że jest więcej niż w tamtym roku. Więc naprawdę to, jak to się, no, tutaj nawet hasło z Wiedźmina jest grosza daj Wiedźminowi, więc przerobiliśmy na grosza daj Bąbelkowi, jak najbardziej działa, lub uwielbiają dzieci. Że tak powiem, też lubię dzieci, tutaj mamy gro osób to seniorzy, więc na hasło małe dziecko to no, cuda, więc że tak powiem podwójnie się śmieję, że wyciągają, uwielbiają. To jest, no jakby nie patrzeć, małe dziecko zawsze przyciąga, to jest taka dodatkowa w cudzysłowie atrakcja, więc tak, strzał w dziesiątkę mamy więcej w puszce.
Mały Zygmunt, który swoją wolontariacką wartę pełnił przy stoisku gratów z chaty, zabrał do swojej puszki około tysiąca złotych. Punkt gratów również grał w niekonwencjonalnym dla siebie stylu. Zazwyczaj obowiązuje tu zasada ile wniesiesz, tyle wyniesiesz. W dniu orkiestry dodatkowym wymogiem było zasilenie puszki WOŚP.
Zawsze staramy się robić tą wymiankę przy okazji jakiegoś celu, czy to właśnie fundacji WOŚP, czy była swego czasu tutaj też zbiórki lokalne też na jakieś potrzebujące osoby. Zawsze staramy się właśnie pod coś podpiąć, żeby ewentualnie ktoś to wtedy dorzucić się przy okazji do akcji, czyli w mocnym skrócie wymieniamy się, tyle ile przeniesiemy, tyle możemy wziąć.
To jednak nie wszystko, co Piastów miał do zaoferowania w trakcie dwudziestej ósmej edycji Wielkiej Orkiestry.
Dzisiaj symboliczne serduszko można, może dostać każdy, kto, kto zarejestruje się jako potencjalny dawca szpiku. Mamy stoisko D K M S. Na scenie są licytowane przedmioty różne od darczyńców, są vouchery, są jakieś, jakieś gadżety. Są też oczywiście gadżety Fundacji WOŚP. I też każda osoba licytująca też dostaje serduszko. Też współpracują z nami półki do spółki, gdzie można wymienić sobie książki, wybrać jakieś, które oferuje stoisko. Tutaj również mamy wolontariusza, również można dostać serduszko.
Dodatkową atrakcją przy piastowskim sztabie były auta z Muzeum Motoryzacji i Techniki prezentowane na placu O S P. Za wsparcie orkiestry fani czterech kółek mogli przejechać się kultowymi egzemplarzami. W tym roku Piastów zebrał ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. To rekord tutejszego sztabu.
W Pruszkowie WOŚP opanował przede wszystkim szkoły. Wszystkie z pięciu zarejestrowanych sztabów znajdowały się w podstawówkach i liceach. Do akcji przyłączył się również klub koszykarski M K S Pruszków, organizując mecz typu All Star.
Występują przedstawiciele wszystkich zespołów, jakie wystawiamy w rozrywkach sportowych, czyli występują przedstawicielki zespołu pierwszoligowego kobiet, przez juniorów, kadetów, młodzików i minikosza.
W przerwach między kwartami odbywały się konkursy, między innymi rzutów wolnych i za trzy punkty. W programie znalazły się również licytacje.
To są gadżety sportowe, kalendarze z podpisami Michała Sokołowskiego oraz pierwszej ligi kobiet, piłki z ich autografami. No myślę, że największą atrakcją jest y, koszulka, w której Michał Sokołowski występował na Mistrzostwach Świata, narzutka oryginalna z Chin z jego autografem. Także to na pewno będzie rarytas i to pewnie będzie wysoko licytowane.
W trakcie meczu udało się zebrać około pięciu tysięcy złotych. Tradycyjnie największy orkiestrowy festiwal miał miejsce w szkole podstawowej numer dwa. Tutaj, podobnie jak w Piastowie, nie zabrakło wyjątkowych wolontariuszy. Otóż dwudziestą ósmą edycję Wielkiej Orkiestry wsparły alpaki, które momentalnie zdominowały show, wzbudzając zainteresowanie przede wszystkim najmłodszej części publiczności. Całe wydarzenie tradycyjnie zostało poprowadzone przez duet Dorota Rybarczyk i Michał Śliwiński jako Jurek Owsiak.
Staram się wyglądać jak Jurek Owsiak, czyli jak ten e, wzór, który jest godny naśladowania. Natomiast jeżeli chodzi o sposób mówienia, sposób prowadzenia licytacji, to wszystko się dzieje tak naprawdę. E, wymyślamy wszystko z Dorotą na chwili, także e, dążymy do tego, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy w tym dwudziestym ósmym finale i mam nadzieję, że będziemy się spotykać jeszcze, jeszcze, jeszcze e, do końca świata, jeszcze dzień dłużej. Proszę zobaczyć, ile mamy osób. Licytacje idą bardzo fajnie, dużo pieniędzy zbieramy, także miejmy nadzieję, że jeszcze więcej gości do nas dotrze i będą zostawiali nam pieniążki na licytację.
Od samego początku dało się wyczuć, że w tym roku może paść kolejny rekord zbiórki. Licytacje przebiegały sprawnie, a w przerwach na scenie swoje talenty prezentowali wokaliści, sportowcy oraz tancerze.
My nie gramy na rekord. Chciałoby się zawieźć dzisiaj do Jurka Owsiaka i przekazać mu po raz kolejny rekordową kwotę, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że dzisiaj zgromadziliśmy tutaj e, w szkole, w naszej dwójce, zgromadziliśmy mnóstwo ludzi życzliwych, którzy chcą pomagać. Nie wiedzieli do tej pory, w jaki sposób pomagać. Tu mają możliwość i rzeczywiście pomagamy.
Jak się okazało, sztab z dwójki zawiózł do Warszawy, uwaga, dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych, o ponad czternaście tysięcy więcej niż w zeszłym roku.
Pięć pruszkowskich sztabów zebrało imponującą kwotę około dwieście trzydzieści jeden tysięcy złotych. Z obecnych danych wynika, że tegoroczna edycja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrała ponad sto piętnaście milionów złotych. Należy jednak pamiętać, że w dalszym ciągu trwają internetowe aukcje, stąd wiadomo, że finalna kwota będzie znacznie większa.